Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na dwudziestego piątego września. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Buziaki wysyłam, kochani. Mm, dla solenizantów sto lat. Słoneczko być może dla Was wyszło. E, może będzie piękna pogoda. Może spędzicie ten dzień fajnie, w miły sposób. Zobaczymy karty na dwudziestego piątego. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Co macie w głowie? Co w miłości? Wiadomość z góry. I karta z praktycznej mądrości. I lecimy, moi drodzy. Co tu przy czwarteczku? Ciężkość mi się pokazuje przy pracy. Ale to trochę tak wygląda, moi drodzy, jakby z pewnymi sprawami nie dało się już nic zrobić, w pewne rzeczy nie wierzycie przy pracy. Wierzycie w dom i w rodzinę, ale przy pracy jakby, nie wiem. Karty pokazują, że wiara w jakiejś sytuacji przy pracy wam się skończyła. Tak jakbyście stwierdzili, że coś nie ma sensu. Na coś czekać, czegoś oczekiwać przy tej pracy. Oj Boże, zobaczmy przy domu działania. Może będziecie tak jak ja składać szafy i te różne działania macie tutaj. Ogień. Może zaprosicie kogoś jutro i będzie tutaj, nie wiem, namiętności pokazują się. No, może być jutro przy domu, że nie wiem, ktoś z was odwiedzi, ktoś zadzwoni, ktoś przyjdzie. Dużo dobrej, pozytywnej energii. E, dużo działań, słuchajcie. Jeżeli jakieś kwestie współpracy, ktoś wam coś tam, nie wiem, ma zrobić, załatwić, przyjść pomóc. Mm, może być tutaj kontakt jak najbardziej, może ktoś przyjść do waszego domu. W ogóle bardzo dobra energia jest tutaj przy domu. Spełnienia, zadowolenia. Może wy coś robicie przy domu fajnego. E, ogień tu się pokazuje. Może, kurczę, co niektórzy e, z ogrze- przy ogrzewaniu kombinują, słuchajcie. No, tak mi by te karty pokazywały. Coś, nie wiem, odpalacie ogrzewanie, słuchajcie, instalujecie coś, coś robicie. Też mogą być takie sytuacje. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Ha.
Czemu, z jakiegoś powodu odmienne są tutaj poglądy macie. Hmm. Tak jakby wiecie, co wymiana zdań jest pokazana. Konkretniejsza wymiana zdań i karty mówią o tym, że to tak jakbyście stwierdzili, że nie, ja już dłużej nie, nie będę milczeć, czy nie będę pomijać tej sytuacji i nie widzę tu kłótni, awantury. Ale karty mówią, że jakby co przyjdzie niespodziewanie. Może was ponieść w pewnym momencie i możecie powiedzieć coś, mm, co do tej pory mieliście taką blokadę, że a lepiej tam nie mówić, lepiej nie wnikać i tak dalej. Tutaj karty pokazują, możecie jakby mm, trochę tak jakby wyskoczyło to z was po prostu. Jakieś sytuacje. Może to być odnośnie, słuchajcie, pracy. Możecie się jakby, może nie Bóg wie jak pokłócić, ale tu karty pokazują, że ludzie mogą mieć coś do siebie od dłuższego czasu i może być mm, taka sytuacja, że już będziecie mieli dosyć słuchania bzdur i bredni i powiecie coś konkretniej, natomiast nie widzę tutaj, żebyście się pokłócili. E, jaki rezultat tego dnia? Hmm. Myśl jedna goni drugą. E, w głowie troszeczkę takiego chaosu. E, jedna myśl goni drugą, słuchajcie. Hmm. Tutaj może wam się zamarzyć jakaś sytuacja, myślicie, nie wiecie co zrobić, bo może trzeba coś ogarnąć, coś załatwić, ale sami nie wiecie, czy to, to jest dobre. Jutro będzie wieczorem, słuchajcie, jedna myśl goniła drugą, dużo w głowie jakby. Natomiast tu ja nie widzę, żeby było rozwiązanie tego. Czyli tak jakbyście mieli dużo na głowie, taki rezultat dnia i próbujecie się z tego wydostać, ale nie wiecie, jaki sposób będzie dla was dobry. E, jaka wasza rola? Hmm. No widzicie, te karty pokazują podróż, przemieszczanie się, zawalczenie o coś, co było na przegranej pozycji. Żeby zawalczyć o coś, co uważacie, że uważacie, że nie ma o co walczyć, a karty mówią, spróbuj jeszcze raz może, nie wiem, coś zrobić w tej kwestii, a spróbuj jeszcze raz zadzwonić, a spróbuj jeszcze raz porozmawiać, a powróć do tego tematu. Taka wasza rola, żeby ruszyć do przodu, to te karty pokazują, że trzeba, nie wiem, zawalczyć, ale o jakąś sprawę, która była przegrana. Co w zdrowiu? Hmm. Nie wiem, karty pokazują mi wątrobę, trzustkę, o, takie tutaj sytuacje. Hmm, nie wiem, wzdęcia. E, słuchajcie, coś takiego, jakiś taki problem. E, nie jakieś biegunki, nie jakieś takie rzeczy, tylko bardziej karty pokazują mi zawsze wątroba, trzustka. Może gdzieś tam obciążycie, może coś spożyjecie, nie takiego możecie odczuwać gdzieś tam. E, bóle w boku, tak, z jakiegoś powodu. Ale te karty mi pokazują takie te organy wewnętrzne, o których mówiłam.
Natomiast może się okazać, że jest jakiś problem, na przykład, nie wiem, od kręgosłupa albo coś takiego. Też może to być. Bóle na wysokości tutaj, nie wiem, wątroby, trzustki, o, coś takiego się pokazuje. A może po prostu coś zjecie nie takiego i będziecie mieli jakieś wzdęcia. Hmm. Co wy macie w głowie? Chcecie zakończyć być może jakąś sprawę, ale nie stać was jakby, mm, albo mm, te karty pokazują, że hmm, zdajecie sobie sprawę z tego, um, że dobiega już koniec w jakiejś sprawie i nawet widzicie coś miłego, nowego na horyzoncie, to mogą być różne płaszczyzny w życiu. Natomiast te karty pokazują, że a mnie właściwie to chyba na to nie stać, a ja to chyba właściwie mm, nie mam środków, nie mam czasu, żeby tutaj tym się zająć jakby w pierwszej kolejności, tak? Możecie cierpieć z powodu jakiegoś braku, że chcielibyście coś zrobić, ale nie macie możliwości i nie wiem, o co chodzi. Co tu w miłości, moi mili? Są postawione granice. Hmm. Może czekacie na jakąś szansę tutaj, wiecie? Może czekacie na jakąś szansę, na jakąś decyzję. Może postawiliście komuś troszeczkę jakieś granice. Przyhamowaliście coś. Hmm. Plotki, pomówienia, nie bierzcie pod uwagę, bo te karty mówią o tym, że możecie rozmawiać o swojej sytuacji, na przykład uczuciowej z kimś. Hmm. Ale nie, nie, nie widzę tutaj takiej sytuacji. Jeżeli się kogoś pytacie, ktoś wam doradza, hmm. to nie do końca jest dobre, ta osoba, która się tutaj pokazuje, żeby wam doradzała. Hmm. Są postawione, jeżeli ktoś was podkręca do tego, że a zostaw to, <clears throat> a daj sobie spokój, zostaw to i tak dalej, to też mi te karty pokazują, że to nie do końca jest dobre. Jaka wiadomość z góry? Nowe początki, nowe działania, dużo nowych nowości. Weźcie sprawy w swoje ręce, może nie w tej chwili, od razu, tak? Karty pokazują, że najlepsze okazje na wzięcie spraw w swoje ręce, jeżeli myślicie o czymś, chcecie coś zrobić, załatwić, najlepszy czas na wzięcie spraw w swoje ręce, jakby. No, te karty pokazują, że bliżej końca roku. Jeżeli macie troszeczkę właśnie takiego mętliku w głowie, nie wiecie jak zadziałać, coś zrobić, te karty mówią, że to, co dzisiaj się dzieje, powiedzmy, w tej waszej głowie i tak dalej, jakieś plany, jakieś myśli, dużo łatwiej będzie wam to wszystko ogarnąć sobie, czy zrealizować pod koniec roku. Co my mamy tu za kartę? No właśnie. Otwórz swoje serce na piękno i magię świata. Można sobie pozwolić na romantyczne marzenia. Ktoś może cię zaskoczyć wyznaniem uczuć. Wędruj po swoim własnym wewnętrznym krajobrazie. Wyśnij sobie dzisiaj mały sen. Powiedz komuś, ile dla ciebie znaczy. Niech twoje serce wskaże ci drogę.
Tyle, moi drodzy. Wszystkiego dobrego na dwudziestego piątego. Pozdrawiam i do usłyszenia.